Witaj, Kościele, kiedy w tych dniach, kiedy przeżywamy narodową kwarantannę i spędzamy dużo czasu w swoich domach, kiedy modliłem się, czytałem Słowo, trafiłem na jeden z psalmów i trafiłem na fragment, który pomyślałem sobie, że w sposób naprawdę niezwykły koresponduje z tym, co teraz przeżywamy, tym, co dzieje się wokół nas, tym, w jakim miejscu może być nasz sposób myślenia, nasze myśli. I chciałbym z wami podzielić się paroma wersetami. Wierzę, że to będzie naprawdę zachęta i wskazówka dla wielu z nas. Ten psalm to psalm 118. On jest dość długim psalmem, więc nie będziemy go czytać w całości. Ale pozwolicie, że przeczytamy tak naprawdę 6 wersetów. Zaczniemy od pierwszych dwóch wersetów tego psalmu. On zaczyna się w taki sposób. Wysławiajcie Pana, ponieważ jest dobry, ponieważ Jego łaska trwa na wieki. To słowo wysławiajcie, ono także może być przetłumaczone jako dziękujcie. I myślę, że to jest dla nas bardzo dobra wskazówka na taki czas jak teraz, kiedy dociera do nas tak wiele informacji, tak wiele negatywnych informacji, tak wiele różnych rzeczy dzieje się wokół nas. Możemy także myśleć nie tylko o tym czasie, ale też o przyszłości, w jakim świecie będziemy żyć za niedługo. I te słowa, które kierują nas na Pana i na dziękczynienie, one kierują nas na to, za co możemy Mu dziękować. To przypomina nam to wszystko, co On już uczynił dla nas, za co możemy Mu dziękować, za co możemy Go wysławiać, kim On naprawdę jest, dlatego że Bóg się nie zmienia i On zawsze działa wobec nas. I jeśli działał, to także teraz działa i tak samo będzie działać. I musimy sobie ciągle przypominać to, że Bóg jest dobry. Nie ma innej prawdy na temat naszego Boga, jak to, że On jest dobry i Jego łaska, czyli Jego przychylność wobec nas, która nie ma nic wspólnego z tym, ani kim jesteśmy, ani co robimy. Jego łaska jest cały czas dla nas dostępna. Następnie 5 i 6 wers mówią tak. Wzywałem Pana w najtrudniejszych chwilach, a On w odpowiedzi wywiódł mnie na szeroką przestrzeń. Pan jest przy mnie, nie boję się. Co mi może uczynić człowiek? Pan jest przy mnie, nie boję się. Wzywałem Pana w najtrudniejszych chwilach.
Tak naprawdę każdy z nas wie, w jakiej sytuacji jest, w jakich okolicznościach się znajduje i w jakich jeszcze się znajdziemy. Ale prawda jest taka, że On jest cały czas przy mnie i mogę Mu zaufać i nie muszę się lękać, nie muszę się bać. I choćbym był w najtrudniejszych chwilach, choćby wydawało się, że świat wokół mnie nagle skurczył się do wymiarów mojego mieszkania czy do wymiarów mojego umysłu, to jeśli zwrócę się do Niego, jeśli będę Go wzywać, On może mnie wywieść na szeroką przestrzeń. I w końcu werset 8 i 9. Lepiej chronić się u Pana, niż polegać na ludziach. Lepiej szukać rozwiązań u Niego, niż polegać na wysoko postawionych. Naprawdę jestem wdzięczny ludziom, którzy starają się dzisiaj, żeby opanować ten kryzys, żeby zrobić wszystko, co najlepsze. Kiedy otwieramy telewizję, widzimy wielu naprawdę niesamowitych bohaterów. Ludzi na szczytach władzy, ludzi w miejscach decyzyjnych, ludzi w służbie zdrowia, wielu wolontariuszy i też wielu, wielu bezimiennych, którzy naprawdę dzisiaj starają się zrobić wszystko, co najlepsze. I to jest niezwykłe, ale z drugiej strony, kiedy słuchamy tych wszystkich wiadomości, widzimy bardzo wiele bezradności, widzimy bardzo wiele rzeczy, gdzie człowiek zawodzi, ale wiemy jedną rzecz, że lepiej chronić się u Pana, niż polegać na ludziach. Lepiej szukać rozwiązań u Niego, dlatego że On ma odpowiedź na każdą sytuację, ma rozwiązanie każdego problemu. Moi drodzy, chcę was zachęcić do tego, żebyście zainwestowali w najlepszą walutę na ten czas, a tą walutą jest zaufanie Panu. Zaufajmy Mu, dlatego że kiedy się na Nim oprzemy, nigdy nie będziemy zawstydzeni ani zawiedzeni. I tego wam życzę.